Und Hm.
Cześć kochani! Chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżającego się nadchodzącego nowego roku 2023, abyśmy również sobie też, aby nam się nasze marzenia wszystkie spełniły, byśmy byli zdrowi, szczęśliwi, radośni, żeby ten rok był lepszy od tego, który się kończy na pewno, o ile nie taki sam na przykład, jak ktoś miał fajny.
Ach, und hier die so ruhig. Da wo hier die Rosinen sind. Hier.
Chciałam Wam powiedzieć jeszcze, że ja zostaję tutaj do końca stycznia. Była to moja decyzja i czy ją trafnie podjęłam, tego nie wiem, bo wszyscy mi mówicie, że jestem silna, że jestem super i ja się z tym trochę głupio czuję, powiem Wam, bo ja nie jestem silna.
Oh ja, nee, Kommt sind um Tieren.
Ja jestem tylko człowiekiem i na przykład już teraz też powoli zaczynam czuć potężne zmęczenie tym zleceniem.
Mhm. Da müssen wir ja noch Maske übernehmen.
Nie skarżę się, ponieważ tak jak mówię, to była moja decyzja i tylko moja, ale nie wiem, czy ją trafnie podjęłam, żeby ją o 3 tygodnie przedłużyć.
Das kommt hin.
Ale jeszcze raz, wszystkiego naj, naj, najlepszego w nowym, nadchodzącym roku. Buziaki, kochani.